Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, dużo już komunikacji na temat tego, jaka idea nam przyświeca, jeżeli chodzi o ten projekt kalendarzowy, z jaką fundacją pracujemy, kto jest patronem medialnym, natomiast na pewno dużo więcej informacji chcemy Wam przekazać w tym wideo, jak wygląda ten kalendarz. Jest bardzo miły w dotyku, jak widzicie, minimalistyczna grafika, bardzo elegancka, 2022, hashtag Silna Kobieta Challenge charytatywnie przy współpracy Fundacji Kwiat Kobiecości, jak również patron medialny główny Forbes Woman. Ale jak się prezentuje w środku? Bardzo proszę. Lusterko dla każdej kobiety i nie tylko. Mamy z wersją mat i z wersją właśnie taką bling bling. W środku, słuchajcie, kalendarza wykorzystaliśmy razem z panią Ewą z Pierluigi materiał papier recyklingowy. I tutaj bardzo proszę, zaznaczyłam już, jak wygląda rozkład dzienny. Na jednej stronie 3 dni, na drugiej stronie 4 dni i oczywiście wkładki z naszymi kobietami sukcesu. Ania Dereszowska, z którą już mieliście okazję wysłuchać mojego wywiadu. Proszę bardzo, tak to wygląda z tyłu i Katarzyna Pakosińska, z którą również w piątek przeprowadzałam wywiad. Słuchajcie, od każdej tej kobiety jest sentencja, możliwości na zapełnienie Waszego harmonogramu i wpisanie profilaktyki, czyli terminu badań. Serdecznie Was zapraszam do zakupu na naszym sklepie na Akademii Kobiet oraz na Literii wraz z prenumeratą Forbes Woman. Pozdrawiam serdecznie.